Dziś testy kolejnego laptopa gamingowego, ale tym razem opartego o procesor, jak i kartę graficzną A M D. Zapraszam. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na testy laptopa H P Omen, czy jak to woli H P Omen szesnaście, który, jak wspominałem wcześniej, posiada procesor, jak i również kartę graficzną A M D, także pozwólcie, że na początku Wam go zaprezentuję, omówię, jakie podzespoły się w nim znalazły, a później przejdziemy już do konkretów, czyli do testów. Zaczniemy od wymiarów. Laptop mierzy trzysta sześćdziesiąt dziewięć milimetrów szerokości, dwieście czterdzieści osiem głębokości i dwadzieścia sześć milimetrów wysokości, a jego waga wynosi dwa i dwie dziesiąte kilograma. Cała obudowa wykonana jest z aluminium, co sprawia wrażenie, iż mamy do czynienia z produktem premium. Matryca o przekątnej szesnaście i jedna dziesiąta cala to matowy I P S z odświeżaniem sto sześćdziesiąt pięć herców, stuprocentowym pokryciem S R G B, tutaj podpieram się danymi producenta. Rozdzielczość to dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, a jej maksymalna jasność to około trzysta nitów. Na górnej ramce matrycy znajdziemy kamerkę internetową o rozdzielczości jednego megapiksela, jak i dwa mikrofony. Klawiatura prawie pełnowymiarowa, ale jak wiadomo prawie robi wielką różnicę, jako już nie mamy wydzielonej sekcji numerycznej. Dodatkowo jest ona podświetlana, do wyboru mamy całą gamę R G B. Skok klawiszy jest stosunkowo niski, czego ja osobiście nie uważam za wadę, ale co kto woli. Touchpad przesunięty jest lekko w lewą stronę, jest on naprawdę spory i wygodny w użytkowaniu. Nie ma wprawdzie fizycznych przycisków, co dla niektórych będzie wadą, a dla pozostałych zaletą. W kwestii portów to na lewej stronie laptopa mamy wejście zasilające, następnie wyjście karty sieciowej, U S B trzy dwa generacji pierwszej, dwa wejścia wideo w postaci mini DisplayPort i H D M I, port U S B typu C również z opcją DisplayPort, dalej uniwersalny port na mikrofon i słuchawki oraz czytnik kart S D. Po drugiej stronie zaś widnieją dwa porty U S B trzy dwa generacji pierwszej. A teraz to, co najistotniejsze, czyli podzespoły. Procesor to ośmiordzeniowa i szesnastowątkowa jednostka Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset H z maksymalnym boostem cztery i cztery dziesiąte gigaherca. Pamięć operacyjna szesnaście gigabajtów D D R cztery w dwóch kościach, pracująca z zegarem trzy tysiące dwieście megaherców i opóźnieniami C L dwadzieścia dwa. Dysk S S D M dwa N V M E o skromnej dość pojemności pięćset dwanaście gigabajtów i w końcu karta graficzna Radeon R X sześć tysięcy sześćset M z T G P na poziomie siedemdziesiąt pięć watów. Wszystkie te podzespoły chłodzi układ składający się z radiatora posiadającego trzy ciepłowody oraz dwa wentylatory odśrodkowe. Te świeże powietrze zasysają ze spodu laptopa przez duży otwór wykonany z siatki. Natomiast ciepłe powietrze wydostaje się na zewnątrz za pomocą trzech wylotów. Dwa znajdują się na tyle laptopa i jedno na jednym z boków. Za pomocą softu Gaming Hub zarządzać możecie profilami wydajności, jak i chłodzenia oraz podświetleniem klawiatury. System dźwiękowy to Bang and Olufsen z dwoma głośnikami umieszczonymi na spodzie bocznych krawędzi notebooka.
Bateria, jaka się tutaj znalazła, ma zacną pojemność sześć tysięcy osiemset osiemdziesiąt miliamperogodzin i składa się ona z sześciu komór. Co do zasilacza, którego moc wynosi dwieście trzydzieści watów, to jest on wprawdzie dość długi, ale za to stosunkowo płaski. Nie będzie więc większego problemu ze zmieszczeniem go do plecaka. I na koniec dodam, że testowany dzisiaj H P Omen zainstalowany ma system operacyjny Windows jedenaście. Rzecz jasna trzeba było pobrać kilka brakujących aktualizacji, ale to rzecz normalna i nikogo nie powinna dziwić. Tyle z ważniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o omówienie i specyfikację. Teraz zapraszam Was już na wyniki testów. Te wykonałem w siedmiu grach w dwóch rozdzielczościach, tysiąc osiemdziesiąt p i tysiąc czterysta czterdzieści p. Wśród gier znajdzie się jedna sportówka, czyli C S G O, pozostałe sześć tytułów dość wymagających, w tym kilka nowości. Poza wydajnością, rzecz jasna, powiem Wam, jak wyglądały temperatury procesora, karty graficznej, pobór mocy laptopa, czas pracy na baterii, jak i również kultura pracy. Zaczniemy od Dying Light dwa. W tysiąc osiemdziesiąt p bez problemu pozwolić sobie możemy na najwyższe dostępne detale. W tysiąc czterysta czterdzieści p jednak suwaki albo przesunąć będzie trzeba na średnio niskie, albo skorzystać z F S R. Kolejna nowość to God of War. W tysiąc osiemdziesiąt p detale ultra jak najbardziej tak, w tysiąc czterysta czterdzieści p trzeba zjechać o oczko niżej. Wyniki w C S G O nie powalają, choć taki klatkarz powinien zadowolić większość z Was. Shadow of the Tomb Raider to dość stary tytuł, ale cały czas wymagający. Mimo tego na obydwu rozdzielczościach ustawienia najwyższe wchodzą w grę. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, jak wiadomo, potrafi dokopać niejednej mocnej konfiguracji. W tysiąc osiemdziesiąt p na ultra ocieramy się o granicę w miarę komfortowej rozgrywki, a w tysiąc czterysta czterdzieści p po raz kolejny warto skorzystać z F S R. Bez najmniejszych problemów laptop poradził sobie w Assassin's Valhalla. W obydwu rozdzielczościach detale ultra high osiągalne. I na koniec Watch Dogs Legion. O sześćdziesięciu klatkach średnio w obydwu rozdzielczościach nie ma mowy, ale jako już nie jest to tytuł first person shooter, to nie jest to niezbędne. No i w tysiąc czterysta czterdzieści p jednak po raz kolejny trzeba zjechać z ustawieniami o oczko niżej. Sami chyba przyznacie, że do tysiąc czterysta czterdzieści p przydałaby się tutaj mocniejsza karta graficzna. Oczywiście można sobie na tym laptopie w tej rozdzielczości komfortowo zagrać, o ile obniżycie detale na powiedzmy wysokie lub też bardzo wysokie. I też warto zaznaczyć, że na takich ustawieniach obraz będzie lepszej jakości aniżeli w tysiąc osiemdziesiąt p na detalach ultra. Aczkolwiek też trzeba wziąć pod uwagę to, że w bardziej wymagających tytułach jak Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem czy też Dying Light dwa trzeba będzie albo obniżyć detale na średnie, albo też wesprzeć się F S R, a to liczy się już ze spadkiem jakości obrazu. Od Was zależy, jaką drogą pójdziecie, czy obniżycie rozdzielczość, czy też obniżycie detale w rozdzielczości wyższej. Co do temperatur procesora, w tysiąc osiemdziesiąt p, tam gdzie on ma większe zadanie do wykonania, temperatury nie przekraczały osiemdziesiąt osiem stopni Celsjusza. Nie jest to być może niska wartość, ale jest to standard, można powiedzieć, przy mm, takich procesorach jak ten, czyli ośmiordzeniowych. Natomiast w tysiąc czterysta czterdzieści p temperatury nie przekraczały osiemdziesięciu dwóch stopni. Rzecz jasna, e, tam był mniejszy boost procesora, bo około trzy tysiące sto megaherców, jako iż ma on mniejsze zadanie do wykonania. Także nigdy nie osiągnąłem tej wartości deklarowanej cztery i cztery dziesiąte gigaherca. Rzecz jasna, ograniczenie w postaci temperatur, jak i również T D P.
Temperatury karty na bardzo dobrym poziomie, siedemdziesiąt osiem stopni w tysiąc osiemdziesiąt p i siedemdziesiąt dziewięć w tysiąc czterysta czterdzieści p, natomiast hotspot potrafił dobijać powyżej dziewięćdziesięciu stopni Celsjusza. Tak czy inaczej uważam, że jest to bardzo dobry wynik. Co do kultury pracy, tutaj mega miła niespodzianka, laptop generował pod obciążeniem około czterdzieści osiem i pół decybela. Także wynik bardzo dobry i bez problemu możecie grać na wbudowanych głośnikach, które dodam tylko, że grają bardzo czysto i dość głośno. Na plus zdecydowanie zaliczam jakość wykonania, wszystko dobrze spasowane, nic nie trzeszczy. No i przypomnę, że cała obudowa wykonana została z aluminium. Rzecz jasna będzie się ona łatwo palcowała i często będzie trzeba ją czyścić, no ale coś za coś. Bardzo przyzwoita ilość wyjść, wejść, w tym U S B typu C, który służyć może nie tylko do szybkiego transferu danych, ale również do wyświetlania obrazu wideo. Szkoda jednak, że nie mamy tutaj Thunderbolta. No i mamy również czytnik kart, którego często w laptopach brakuje. Jakość obrazu, bardzo dobre odwzorowanie kolorów. Według producenta, bo tutaj nie byłem w stanie tego sprawdzić, pokrycie S R G B sto procent, także gdyby ktoś chciał się pobawić w obróbkę zdjęć czy też materiału wideo na tym laptopie, będzie to możliwe. Dobre oczywiście kąty widzenia, no i szybka matryca sto sześćdziesiąt pięć herców. Rzecz jasna w większości przypadków nie wykorzystacie jego, jej pełnego potencjału, jedynie we sportówkach, ale to, o czym mówiłem już przy testach innych laptopów, że na szybkiej matrycy nawet z mniejszym, z niższym F P S-em gra się o wiele bardziej komfortowo. I na wyróżnienie zasługuje również czas pracy na baterii. Mnie podczas takiego normalnego użytkowania, nie grania oczywiście, udało się uzyskać ponad sześć godzin, także wynik naprawdę zacny. No i jeszcze właśnie, nie wspominałem o jednej rzeczy, mianowicie pobór prądu podczas grania wynosił on około sto czterdzieści do stu czterdziestu pięciu watów. Także dołączony zasilacz ma jeszcze spory zapas mocy i nie będzie się on przegrzewał. Cena tego laptopa to sześć i pół tysiąca złotych. Moim zdaniem w tych pieniądzach powinniśmy dostać dysk S S D o pojemności jednego terabajta. Te pięćset dwanaście giga w wielu przypadkach nie będzie wystarczające, biorąc pod uwagę to, ile ważą teraz gry. No i port U S B typu C w postaci Thunderbolt. Gdybyście jednak chcieli wydać mniej pieniędzy, a dokładnie o tysiąc sto złotych mniej, to możecie wybrać H P Omen szesnaście z tym samym procesorem, z tą samą kartą graficzną, ta sama pamięć operacyjna RAM, ale matryca o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i odświeżanie sto czterdzieści cztery herce. Także wybór, że tak powiem, należy do Was. Linka do tego laptopa macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.